Yo, siemanko, witajcie, z tej strony Kuba. Witam was wszystkich bardzo serdecznie na następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy se... O nie, tylko tutaj. Gramy se w Robloxa. O. Akurat to PlayStation pady mi się rozładowały, a miał być odcinek z Minecraft Survival, ale widzicie, rozładował mi się pad. Teraz słabo jest, ale wyjdziemy na Adopt Me. Zobaczymy, co tu się dzieje przy okazji. No, Adopt Me. Ja tutaj sobie posiedzę. Z wami chętnie pogadam. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie dzwoneczkiem i piszcie komentarze pod filmami. I bardzo mi zależy wbić 100 subskrypcji, więc mam nadzieję, że to dobijecie. O, nam już Roblox się włącza, co prawda. Dzisiaj Adopt Me. O, widzicie, już nasaduje. No, ogólnie rzecz biorąc, to nikt mnie nie subskrybuje, tylko mam jednego subskrybenta, więc warto by było mnie zasubskrybować, pisać, jakie filmy chcecie. Ja nawet zrobię tak się naprawdę, tylko gry za pieniądze to też trochę słabo, więc może, ale możecie pisać gry za pieniądze, bo ja mam Zaptoidę na przykład Gang Beasts, to mogę teraz nagrywać te Gang Beatsy. O, włączyło nam się już. Właśnie. Roblox nam się włączył. Możemy zagrać. Patrzcie, jak ja w ogóle wyglądam, nie pa. O, to jaki ja dziwny jestem, nie? Pa, jakie mam okulary. <laughs> Jestem straszny. To ja mam swoje biurko. Które sobie kupiłem. Tutaj mojego pets. No. Exit home. Musi nam się trochę, przepraszam za hałasy, ale siedzę na krześle i muszę się przesunąć. Okej. Pelwir.
Edit. Walls. Keblaper, nie. Floors. Edit, Keblaper. Teleport. No i ogólnie fajnie, bo jakbyście pisali komentarze. Ogólnie mam bardzo duże lagi. Nie. Czemu tu nie ma żadnego dziecka? Halo. Ja wal o sorkę sam. I co oni piszą na czacie? Please pets. I ja wal. Ktoś pisze please pets. Znaczy, a no słaby ten internet. Ja mam ogólnie router w domu ten. Oja. Tak. O. Kręcimy się! Okej. Dobra. Navigate your home. Dobra, nie pokazuje mi. A, jest. A, tu. Idziemy se do domku. O! 20 zeta dostałem. Nice.
Wracamy tam! No. Więc jeżeli chcecie więcej odcinków z Robloxa, możecie znać, z jakich gierek tutaj mini chcecie gierek, w sensie, żeby było super. Dobra, idziemy. Ludzie, a ja w ogóle wiecie, że ja spotkałem ostatnio domek Wojtka? Serio. To jest. Dobra, idziemy do domu. Mamy dom. Zaraz do szkoły jeszcze pójdziemy. Muszę tylko pieska umyć. Dobra. A ja w ogóle... Ale musicie koniecznie zasubskrybować mój kanał. Bo inaczej słabo będzie. Dobra, pick up. Emoticons jest. Dobra, bierzemy go. Pick up. Dog. Umyj się, dogu. Ja poczekam. Sobie coś porobi. 8. Czekaj, a co? Serwer. Depo. Albo Łady. Dobra. Pick up. Pick up. Psionka. Piesio. Emoticons. Dobra. Bierzemy go. Idziemy do szkoły. Halo! O, wychodzę z tego domu.
Mam 203 dolary. 230 dolarów. Please pass me so. Do you have a neon cow? Co? Dobra. To jest Teraz up. O, mogę tutaj. O, ubieram czapeczkę. B. Ride. No. Emoticon. Yes. Ej, idź tutaj też. Typiara. Dobra. Idziemy do tego domku. Co się stało? On again. Error code. Heck. No internet content and no jak? Co jest? Dobra, to widzimy się zaraz, bo nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, już jestem sobie. Jednak nie będziemy grać w Roblox, bo coś się stało i wywaliło nas, ale mi się nie chce u niego grać. Tylko będziemy sobie grać w Creative Destruction. Dobra. Już jesteśmy tutaj.
I w ogóle nie widziałem, że jest taki ten, że za ten, że można sobie brać bronię za jakieś macy w ogóle. Więc to jest mega kozak. Rozbierzesz jakieś macy i na przykład możesz dostać zielony pistolet. Albo pompę zieloną. To jest najlepsze w tym wszystkim po prostu. Jezu, mój internet mam za słaby. Bluetootha łączę. Dostępne urządzenie. Retry. I co jest halo? Zamknij wszystko. To nie wiem. Albo dobra, widzowie, zaraz się widzimy, ja sobie pobiorę jakąś grę i nagram raz koniec takiego odcinka na internecie.